Yo, dirty as I ever been. Guess who's back, fucker? Roll that weed up. Engineer, please turn the goddamn beat up. Cats riding.
Ja, ale to znaczy, że mam bliskie zagrożenie, więc trochę trudno będzie mi
No. Kaj oni są, no.
Tak.
Jeden kampi mi na C, a drugi mnie jeszcze z przodu.
Lubisz od przodu?
No masz za swoje. <sighs> Dobra, tam nie idę, bo tam jest Harrier.
Tam jest gość.
Widzę. Ale ścisnął mnie drugi z boku.
Gdzieś pocisnął.
Co ja mam, Michał, powiedzieć?
Ty, spójrz, masz 5, 14, o dobra, jesteś. Masz większego dzisiaj pecha. Ja mam 6 kili? Skąd?
<laughs> Znikąd.
Tak se wpadło.
No, kład.
Ja też się zdziwiłem, że mi tak... Że mam 5. Tak za free dzisiaj dawali, wiesz. Chujnia z... Dupę, gram czwórką.
Tylko chuj z zyskami.
No nie.
No nie, musiał się położyć. O, boli mnie noga, muszę się położyć. Kurwa.
Ty, bo mi jeden kill do Harriera brakuje, a tu choppergany.
Au.
No i pewnie. Strzeleć śmigłowca i jeszcze kurwa kanter. No chyba go matka nie kocha. No i...
<laughs> Predator.
Nie, no zaraz chyba rage quit kupuję.
Nie no, ja mam jeden do Harriera. Tylko nie wiem co...
Tak się zaraz zabiję.
Tu. Za chwilę się zabiję.
Pewnie tak będzie.
Yo.
No!
Yeah, yo.
No już po tobie też mota strzela.
O, trafił. Trafił mnie.
A wezmę sobie akimbo model.
Stary, byłem blisko padnięcia przez modela.
O, zabił mnie.
Ciekawe, kiedy przestanie.
Nigdy.
Never mind. Kurde, mogłem zimnokrwistego wybrać.
Przecież on ci roz... Aha, to nie jest twój. Ej, w sumie mogłeś wezwać tego a nie, nie masz.
Ale ja nie mam Harriera jeszcze, jakbyś nie wiedział. Jakbyście
No pewnie, jeszcze Pablo.
Przeżyjemy, to jest pewne.
No jeszcze Pejlo, jakbyście mi pomogli.
Wygramy też.
A co mam do niego nawalać z karabinu?
Ja spróbuję.
No i można i tak.
No to sam se tak nawalę.
Nie mam amunicji.
To lepsze to niż nic.
<laughs> Nie.
Ale szybko się bardziej liczy, wiecie, niż moc. Tego ja to zniszczę.
No fuck!
Found you.
Z dupy ja mam tyle kili.
No pewnie. Ciśnie crosser na face.
O, Harrier.
No, Kim, kurwa!
Spokojnie.
No bo weź!
Tak, słucham.
Filmik wrócił aktywności.
Cieszmy się.
Cieszmy się, parafianie.
Chuj ci w banie.
Bardzo silna tuba, gdy...
A ci snajperzy już kurwa nie wiedzą, gdzie się położyć. No i 10 pewnie, bo jakiś idiota mi zajebał.
O, Harrierek pewnie nikogo nie zabije, więc trzeba.
Cześć.
Aha. Bo będzie... O. No zgiń, szmato!
Yeah, Chopper Gunner.
Jeszcze to wygramy.
A, znożował mnie.
Suko. No i ułożę się, bo pewnie trafi mi w głowę zaraz.
Szkoda.
A kiedy ja walnę z tuby, to nie to jest fajnie.
Nie no, jak oni kampią, no.
Biorę tuba.
Jak ja mam kogoś zabić, jak wszyscy kampią?
Brak amunicji w takim momencie.
Nie ma to jak nikogo nie zabić ze strzelca. O, asysta, brawo.
Uhu!
A twój?
Ja zabiłem kogoś.
A ty idziesz na tego?
Yeah. No co ty zabił mnie, sknajfował mnie, kiedy włączałem strzelca.
Ale masz nuka włączonego?
No mam.
Kurna, a przejmują, a ten idiota się patrzy w tył. Ja...
Że lubi.
Zabij.
Yeah.
I ślepak. No pewnie, po co? Bo kurde nie umie bez ślepiącego nikogo zrobić.
<laughs> Jaki headshot. No ktoś mi podjebał oczywiście fraga. No Michał, no.
Proszę.
No. I kolejny Harrier.
Przepraszam, że możemy też strzelać.
Ty nie przepraszaj, ty klękaj do miecza.
Tak jest.
A.
Do jakiego?
Do płaskiego, kurwa.
To jest gość jakby sobie dajcie klucz. So pro.
Kurwa.
Ha, sticky, ha!
Maciek, jesteś przynajmniej ode mnie lepszy.
Cieszysz się już?
Ty chodźmy przejąć to B. Chyba, że... O kurde.
A ten kurny Harrier wyżej podlecieć nie potrafi.
Och.
A pewnie jeszcze w swojego strzelam zamiast przy.
Czemu nie?
Dobra, ja idę na B. A, no brawo, Ranger Akimbo, nice.
Kurna!
<laughs> Ty, wygrywa.
Michał, musiałeś mi wyleźć przed ryj.
<laughs> No widocznie musiał.
Strzelałem granatnikiem, to ten mi wyszedł i w niego walło. I jeszcze deadnął oczywiście od synka.
No kurczę, yellow. A, dobra, przegramy to, ale... Może być.
No i raz nie wybuchają te granatniki w ogóle.
A, jednym punktem przegraliśmy.
Poważnie?